Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu. My zaczynamy poranek w Marinie Piskera. Pokażę Wam, jak wygląda port z samego rana. Jest zupełnie puściutko, wiele już jednostek powypływało. My już jesteśmy też praktycznie gotowi, jeszcze kilka rzeczy mamy pochować i też będziemy uciekać. Zostały jeszcze 3 jachty żaglowe i reszta już powypływała. My jesteśmy po śniadaniu. Hubert już tu okupuje skutera. Za chwilę będzie odpalał i będą chyba z Madzią płynąć. Słuchajcie, pogoda jak zwykle ładna teraz, ale jest wiatr. Ale jest wiatr, który nam towarzyszy od wczoraj. Wczoraj były duże fale. Mam nadzieję, że dzisiaj będą mniejsze. Będziemy płynąć wewnątrz pomiędzy Piskerą a Kornatem, więc tam w stronę drugiego otoku. I tam będziemy Wam relacjonować znowu, jak to wszystko wygląda.
Patrzcie, wrzuciliśmy karmę Madi. Już któryś raz, bo takie duże ryby przypływają i ją w całości jedzą. Tylko teraz chyba się już najadły, bo...
Nie, nie, spokojnie, płyną kolejno.
Za duże są dla tych małych chyba.
Są bliżej dna i zaraz będą atakować.
No.
A dlatego karmę Madi, bo malutki chlebuś to kosztuje 25 kun. <laughs>
25 zł? Tak? Nie, ile? 25 kun?
25 kun. Tak.
Kurde, nie jedzą, co jest z nimi nie tak?
Trzeba wrzucić chrupki.
Bo za duże, wiesz?
No jak? Przecież byłem.
Jakbyście to młoteczkiem skruszyli.
Ale co ty, przecież takie duże przed chwilą. O, biorą.
W ogóle nie umyliśmy z Klausem tego miejsca po tych muringach. Już nie ma.
No nic, domyjemy, bo już nie ma wody nawet. Woda to jest tylko do godziny 10.
A bo oni
Co?
Asiula, spuszczamy prawy mooring, oddajemy.
Czekajcie, niech oni może odpłyną tym skuterem, nie?
No, ale już jeden mooring można oddać.
Moje dziabko.
To
Dziabko.
Dasz radę, czy Tomka trzeba wysłać do ciebie?
Ja pójdę może, bo
Chcesz gumkę?
No to Tomek.
ja już idę do przodu.
Siedź tu. Musisz tu być.
Bo się znowu podniosło, natwężyło.
Tak.
A wiecie, jaki jest odpływ? Jak tam wczoraj byliśmy i była taki zatoczek, nie?
No pół metra odpływu jest.
To teraz tam dookoła tych kamyczków, co były tak w krąg ułożone, nie ma wody nawet.
Co ty mówisz?
Jak? Normalnie odpływ był. Tak, to twoje.
Co?
Kogo?
A to
Tak, oddaj, prawego oddaj.
Ale cruiserowo skuterem to jest 70.
Madzia, nie słuchaj, że go, on się tylko tak drażni z tobą.
Czekaj, weź nad liną sobie stani. No. Nie na siedzenie, czekaj.
Prawy ostatni.
Dobra.
No, spoko.
To co, Hubert, tu cię rozsumować już?
A ja się rozepnę, bo tu czekaj. Muszę sobie to schować.
Najpierw musisz oparcie od...
No ja sobie puszczę.
Tak.
Ale sztywna lina.
No bo wiesz, słona, nie? Słona to sztywna.
Czy odbijacie trzeba podnieść?
Jeszcze nie. Dobra, to wy sobie już wypływajcie pomału, a my sobie tu już poddajemy.
Tylko ostrożnie.
Dobra.
Weź to ostrożnie tam włącz.
Iska, prawy oddajemy. Tu masz pierw cumę sobie weź, tam masz powieszoną.
Co mam?
Weź sobie ją ściągnij.
No. A to nie jest na jednym?
Na jednym.
No.
No i teraz dopiero. I tu masz podwójnie. Widzisz? Tu.
I jak?
Tu idzie. Tu, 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 tu. Widzisz? Tu, tu, tu.
No i co teraz?
No i teraz musisz sobie wyciągnąć za jeden koniec. No, dobra.
No to prawy i lewy.
Prawa oddana.
Teraz lewo.
Teraz bierzemy ten, oddajemy Tomek lewy mooring.
I to tu z boku.
No tu połóż w środku, tu
No i widzisz, nie poprawiłeś i już spadła.
i oddajesz od razu prawy. Znaczy, przepraszam, lewą morfową.
Wsadź albo w lewo.
Dobra.
No dobra, tutaj się połóż, tu masz cmentarz.
Izak, oddasz to powiedz.
Czyli mam to
Tak.
To już oddany i... Ej, bo dopływa.
To i za z wody to wyciąg, żeby nie wplątało się.
Tak. No dobrze, wypływamy sobie.
Chodź, Oskarek, bo musimy zamknąć.
Zobaczcie, akurat z jachtem żaglowym na równo.
A to tu ma wisieć, tak?
Do środka.
Co?
To.
Odbijacze bierzemy. Do środka.
Odbija?
Wszystko już. Tylko Oskar, drzwiczki zamknij.
Także Marina Piskera żegna. Czyli pierwszy budynek to mamy budynek restauracji. Środkowy budynek to mamy kapitanat. Potem budynek po prawej to mamy, słuchajcie, pokoje. I tam takie dwa białe to są sanitariaty. I jeszcze marina pusta. Także wypływamy jako ostatni. Coś żeśmy się dzisiaj za bardzo opóźnili. 11 godzina. Ruszamy.
Jesteśmy w takiej cudnej zatoczce na właśnie przy samym Kornacie tutaj. Dzieciaki się bawią tam na kole, a my sobie siedzimy. Piękna laguna jest dookoła. Zobaczcie tam w stronę brzegu, jaka jest woda aż turkusowa. Potem puścimy drona, to mam nadzieję, że ten turkus wyjdzie lepiej. Bo jak się patrzy od góry, to jest znacznie fajniej widoczny. No tam Oskar wypadł w tym momencie. Spróbuję przybliżyć wam, ale no wiele to nie dało. Za daleko są. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale Gaba daje czadu na skuterze. Postaram się to przybliżyć. O, teraz wyostrzyło.
No patrz, już się włączył.
Słuchajcie, pytacie w komentarzach, jest to 60-kątny Spark i powiem wam, że daje radę naprawdę. Jak pożyczaliśmy go z wypożyczalni, to pytałem, czy on na pewno coś pływa. A okazuje się, że można się pobawić takim Sparkiem też. No Gaba, dajesz, dajesz.
Ona sama z siebie chce zrzucić, czy co?
Nie wiem, co ona robi, ale ładnie idzie.
Co Państwo zamawiali?
4 kanapki, 4 piwa.
Kanapeczki, piwko, wodę, miskę, jedzonko dla pieska.
Nie ma jedzonka dla pieska.
A woda dla pieska?
Nie.
No jak nie?
Proszę Państwa, jest to co najważniejsze.
Browarek jest, kanapeczki są, dobra.
Przywiozłeś coś dla siebie, czy nie?
No tak, nie poważnie coś dla psa jeszcze?
Tak, wodę.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you, mine. Oh.
Panowie, co tu się wyprawia, to naprawdę... <laughs> No to są duże fale.
I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel all night. I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and you're LA. Come together, feel the shock waves.